Jaka dziedzina nauki jest najważniejsza i czy taka istnieje? Najważniejsza dziedzina nauki to filozofia, ponieważ filozofia jako jedyna pozwala zmienić życie tak naprawdę. Co więcej, filozofia jest obecna w każdej innej dziedzinie. Ludzie tego nie rozumieją. Teraz tak. Każdy element światopoglądu, jakiegokolwiek, to filozofia. Wszystko, co jest w twojej głowie, wszystkie myśli, które mają jakiś sens, to filozofia. To pewne koncepcje filozoficzne. Ludzie nie patrzą na to w taki sposób. Ludzie postrzegają filozofię jako o, jakieś nudy, jakiś chłop siedzi, gada, jakieś bzdury bez sensu, tak żeby sobie pogadać. Oczywiście to wynika z całkowitego niezrozumienia tego, czym jest filozofia. Oczywiście, że te chłopy siedzą i gadają bez sensu, to jest prawda i tak też nie powinno być, że oni tak bez sensu plotą 3 po 3. Natomiast to, co jest najważniejsze, to zrozumienie fundamentalnie, czym jest filozofia.